Witaj w klasztorze Innosa, nieznajomy. Jestem brat Pedro, pokorny sługa Innosa i odźwierny świętego klasztoru. Co cię do nas sprowadza?
Chcę się dostać do klasztoru.
Tylko słudzy Innosa mogą wejść do środka. Jeśli chcesz się pomodlić, poszukaj którejś z przydrożnych kapliczek. Tam również znajdziesz odpowiednią ciszę i spokój.
Co mam zrobić, żeby przyjęto mnie do klasztoru?
Jeśli chcesz dołączyć do Bractwa Innosa, musisz poznać reguły klasztoru i wiernie ich przestrzegać. Wymagamy ponadto od każdego nowicjusza daniny na rzecz Innosa, owcy i tysiąca sztuk złota.
To dużo pieniędzy.
To znak, że rozpoczynasz nowe życie jako sługa Innosa. Jeśli zostaniesz przyjęty, wszystkie twoje grzechy zostaną ci wybaczone. Ale pamiętaj, sługą Innosa zostaje się na całe życie.
Co porabiasz?
Pilnuję owiec. Ech, i unikam kłopotów.
Nie zawsze się udaje, co?
No, szczególnie gdy wokół tylu najemników. Cieszę się, że jestem na pastwisku, choć i tu bywa niebezpiecznie.
Czy mógłbym kupić owcę?
Oczywiście pod warunkiem, że masz pieniądze. Owca będzie cię kosztowała sto sztuk złota. Jeśli zapłacisz, dostaniesz owcę, ale pamiętaj, by dobrze ją traktować.
Proszę, oto sto sztuk złota, a teraz daj mi owcę.
Świetnie! Weź sobie Betsy, znajdziesz ją na pastwisku. Powiedz jej tylko, żeby za tobą poszła, jak na owce jest całkiem sprytna. I, i pamiętaj, opiekuj się nią.
Cześć, mm, owco. Chodź ze mną.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Jakich reguł przestrzegają słudzy Innosa?
Innos jest Bogiem prawdy i sprawiedliwości, dlatego pod żadnym pozorem nie wolno nam oszukiwać i łamać prawa. Wystąpienie przeciwko któremuś z braci lub okradanie klasztoru jest karane z całą surowością. Innos jest także Bogiem władzy i ognia.
Jako nowicjusz musisz okazywać szacunek i posłuszeństwo wszystkim magom ognia.
Rozumiem.
Co więcej, obowiązkiem każdego nowicjusza jest praca w klasztorze dla dobra całej społeczności. Jeśli jesteś gotów przestrzegać tych zasad i złożysz odpowiednią ofiarę, możesz zostać przyjęty do klasztoru jako nowicjusz.
Chcę zostać nowicjuszem.
Widzę, że gotów jesteś złożyć odpowiednią ofiarę. Jeśli nie zmieniłeś zdania, możesz teraz zostać nowicjuszem w klasztorze. Pamiętaj jednak, że od tej decyzji nie ma odwołania. Musisz mieć pewność, że wybierasz właściwą ścieżkę.
Tak, chcę poświęcić swoje życie służbie Innosowi.
Zatem witaj wśród nas, bracie. Oto klucz do bramy klasztoru. Teraz musisz dobrowolnie otworzyć te odrzwia i przekroczyć próg. Od dziś jesteś nowicjuszem. Noś tę szatę, by wszyscy wiedzieli, że jesteś jednym z nas. W środku zgłoś się do Parlana. Od dziś on będzie się tobą opiekował.
Czy moje występki zostaną mi zapomniane?
Jeszcze nie. Porozmawiaj z mistrzem Parlanem. On udzieli ci błogosławieństwa i oczyści z grzechów.
To przecież nic nowego.
Witaj, nowicjuszu.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Mam na imię Parlan.
Ja jestem...
Nic tego nie zmieni.
Nowicjuszem. To, kim byłeś wcześniej, nie ma znaczenia.
Dużo by mnie to kosztowało.
Teraz jesteś sługą Innosa. Tylko to się liczy.
Dokładnie to samo powiedziałem.
Wraz ze wstąpieniem do Bractwa Ognia, twoje wcześniejsze winy zostaną ci wybaczone.
To się nigdy nie zmieni.
Mnie nie musisz o to pytać.
Niech Innos błogosławi i oczyści grzechy tego, który wstępuje doń na służbę.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Co teraz?
Tak dalej być nie może.
Najpierw musisz wypełnić zadania nowicjusza. Będziesz pracował i służył klasztorowi.
Nie mów, że to nieprawda.
Przedtem jednak zabierz swoją owcę do Opolosa, on się nią zajmie.
Kto ci to powiedział?
Ciągle to samo.
Złoto możesz zanieść Goraksowi, naszemu ochmistrzowi.
Tak jest napisane w Świętych Pismach.
Znajdziesz go w winiarni. Kiedy to już zrobisz, porozmawiamy na temat twojej pracy tu, w klasztorze.
Nie można na tym polegać.
Mnie nie musisz o to pytać.
Tylko Innos wie, co jest dobre, a co złe.
Hej! Poddajcie mnie próbie ognia.
A więc wiesz o... Chcesz przejść próbę ognia, tak?
Tak, prawo ognia głosi, że...
Znamy prawo ognia. Wiemy też, jak wielu nowicjuszy ginie podczas takiej próby. Lepiej dobrze przemyśl swoją prośbę.
Podjąłem decyzję. Poddam się tej próbie.
Jeśli naprawdę tego chcesz, Najwyższa Rada przychyli się do twojej prośby.
Nalegam, by poddano mnie próbie ognia.
Niech więc tak się stanie. Gdy będziesz gotów, każdy członek Najwyższej Rady zleci ci jedno zadanie, które musisz wypełnić. Niech Innos ulituje się nad twoją duszą.
Chcę się zmierzyć z twoim zadaniem, mistrzu.
Innos jeden wie, czy mu podołasz. Poddam cię tej samej próbie, którą przechodzą najlepsi z nowicjuszy. Będzie to próba magii. Jak zapewne wiesz, test ten może ukończyć pomyślnie tylko jeden nowicjusz.
Rozumiem. Kim są moi rywale?
W swej niezmierzonej mądrości Innos wskazał trzech nowicjuszy, którzy wraz z tobą zostaną poddani próbie. Są to Agon, Igaras i Ulf. Oni już rozpoczęli poszukiwania. Ale dość tej rozmowy. Wysłuchaj słów próby. Idź za znakami Innosa i przynieś to, co wierzący znajduje za ścieżką. Będziesz potrzebował tego klucza. To wszystko, co mamy ci do powiedzenia.
Mistrzu, jestem gotów poddać się próbie.
Mówisz więc, że chcesz przejść próbę? Jedynie najodważniejszy z odważnych nowicjuszy może o nią prosić. Odwaga to jednak nie wszystko. Czy jesteś dostatecznie mądry, by przejść próbę? Czy jesteś dostatecznie silny, by stawić czoło przeciwnościom? Jeśli nie, zapłacisz za to własnym życiem. Posłuchaj więc, co cię czeka. W miejscu z kamienia szukaj tego, który się nie narodził. Znajdź tego, którego przywołano. Pokonaj tego, który nie może zostać pokonany. Zmierz się z żywą skałą. Walcz z nieśmiertelnym kamieniem i zniszcz go.
Mistrzu, jestem gotów poddać się próbie.
Nie dziwi mnie, że znasz stare prawo, ale ostrzegam, bierzesz na siebie wielki ciężar. Zapamiętaj, że niecierpliwy umysł nie zdoła przetrwać próby ognia. Od dawna już nikt nie poddawał się próbie, zaś przeżył ją tylko jeden człowiek. Był nim młody, ambitny nowicjusz Serpentes. Wiele lat po tym wydarzeniu został członkiem Najwyższej Rady.
Niedługo nie będzie jedynym, któremu udało się przejść próbę.
Nie będę dłużej trzymał cię w niepewności. Oto twoje zadanie. Stwórz runę ognistej strzały. To wszystko. Niech Innos cię prowadzi.
Żywą skałą? A cóż to za stworzenie?
Powiedziałem ci już wszystko. Może próba wydaje ci się zbyt trudna? Wkrótce przekonasz się, czym jest próba ognia. Nie odpowiem na więcej pytań.
Hej, czy to prawda, że zażądałeś próby ognia?
Ktoś będzie musiał za to zapłacić.
Tak. I zamierzam ją przejść.
Powinien być mądrzejszy.
Dobrze. Może będę w stanie ci pomóc.
To rzeczywiście prawda.
Mam tu bardzo przydatny zwój magiczny.
Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej kłopotów.
Zwój snu. Zainteresowany?
Sam by na to nie wpadł.
Co za to chcesz?
Tak jakbym nie miał wystarczająco dużo problemów.
Każdy nowy mag ma prawo do jednego życzenia. Jeśli rzeczywiście uda ci się przejść próbę ognia,
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Działam zawsze w imieniu Innosa.
możesz sobie zażyczyć, aby pozwolono mi zostać w klasztorze.
Innos przyświeca tym wszystkim, którzy potrafią zgłębić
Dobrze, daj mi ten zwój.
To przecież tylko
jego mądrość.
Powodzenia w czasie próby!
pogłoski.
Niech cię Innos prowadzi.
Sam by na to nie wpadł.
Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej kłopotów.
W końcu zwycięży sprawiedliwość.
Nigdy by mi nie przyszło do głowy.
Niech Innos będzie z tobą. Nie z...
Tak, dopiero się do was przyłączyłem.
W takim wypadku mam nadzieję, że prędko...
Dokładnie to samo powiedziałem.
Przecież wiadomo od razu. Czy coś się w końcu zmieni?
Tak jest napisane w świętych pismach. Dowiaduję się o tym dopiero teraz.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Dokładnie to samo powiedziałem.
Nic tu nie ma.
Przybyłeś za późno. Byłem pierwszy. Wygrałem.
Tylko wtedy, jeśli wyjdziesz stąd żywy.
Chcesz mnie zabić? Nie uda ci się.
Gdyby mi nie przyszło do głowy.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Hej! Jestem mistrz Hyglas, strażnik ognia i wiedzy. A więc mistrz Parlan wydał ci pozwolenie na dostęp do pism. Zatem proszę, masz wolną rękę. Czytaj, a znajdziesz w pismach oświecenie, którego szukasz.
Zażądałem próby ognia. Ultar kazał mi stworzyć runę ognistej strzały.
A teraz pewnie chcesz, abym nauczył cię odpowiedniej formuły.
Nie za bardzo wiem, co jeszcze mógłbym zrobić.
Znasz.
Hmm... Dobrze. Nauczę cię tej formuły, ale najpierw musisz znaleźć niezbędne składniki.
Jakie składniki potrzebne są do stworzenia runy ognistej strzały?
Wszystkie odpowiedzi znajdziesz w księgach.
Przecież wiadomo.
Kto ci to powiedział?
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Nigdy by mi nie przyszło do głowy.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Potrzebuję paru rzeczy.
Takie rozmowy można tylko współczuć.
Pod...
Biedakowi można tylko współczuć.
Czy coś się w końcu zmieni?
Hej! Naucz mnie, jak stworzyć runę ognistej strzały.
Aby stworzyć runę ognistej strzały, musisz połączyć na stole runicznym siarkę z kamieniem runicznym. Moc zaklęcia ognistej strzały wniknie w runę, a ty dostaniesz narzędzie Innosa. Skoro już masz wszystkie materiały, możesz przystąpić do tworzenia runy.
Posłuchał niewłaściwych. Sam by na to nie wpadł.
Biedakowi można tylko współczuć.
Mnie mówili co innego.
Tak dalej być nie może.
Udało mi się pokonać golema.
Co? Naprawdę? Przecież bez młota Innosa nie byłbyś w stanie tego dokonać. Niemniej muszę przyznać, że wykonałeś powierzone ci zadanie. Pozwól, że wezmę młot.
Udało mi się stworzyć runę.
Dobra robota, nowicjuszu. Zatrzymaj ją. To twoja pierwsza runa. Kiedy osiągniesz pierwszy krąg ognia, będziesz mógł jej używać. Ku mojej radości udało ci się przejść próbę.
Znalazłem ten kamień runiczny.
Niesamowite! Udało ci się! Poszedłeś za znakami i odnalazłeś ukryty portal.
Pokonując przy okazji stado potworów, które planowały zjeść mnie na kolację, tak.
A inni nowicjusze? Co z Agonem? Może wypełnili zadanie przed tobą?
Wszyscy zawiedli. Widać nie było im sądzone przejście tej próby.
Cóż, ogłaszamy zatem, że przeszedłeś test. Runiczny kamień możesz zachować dla siebie.
Czy zostanę teraz przyjęty do gildii magów?
Gratuluję! Przeszedłeś pomyślnie próbę ognia. Od początku byliśmy pewni, że ci się powiedzie. Tak jak teraz jesteśmy pewni, że dasz z siebie wszystko, by stać się godnym sługą Innosa. Jeśli jesteś gotów złożyć przysięgę ognia, przyjmiemy cię teraz w nasze szeregi.
Jestem gotów, by wstąpić do kręgu ognia.
Zatem wysłuchaj słów świętej przysięgi ognia. Czy przysięgasz przed Innosem Wszechpotężnym, jego wiernymi sługami i świętym płomieniem, że od teraz i na zawsze twoje życie będzie stanowić jedność z ogniem, póki twe ciało i dusza nie spoczną w jego świętym domu, gdy zgaśnie płomień twego życia?
Przysięgam.
Składając tę przysięgę, zawarłeś pakt ze świętym płomieniem. Noś tę szatę jako symbol tej wieczystej więzi. Teraz, jako członek naszej organizacji, możesz porozmawiać z lordem Hagenem, dowódcą paladynów. Chętnie poznamy jego zdanie na temat całej tej sprawy. Jesteś wolny. Możesz się udać do Khorinis. Wierzymy tylko, że niezwłocznie przyniesiesz nam jego odpowiedź.
Mnie mówili co innego.
Biedakowi można tylko współczuć.
Ktoś będzie musiał za to zapłacić.